Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu pięćdziesiąt dwa kroki do zwinności. Dziś chciałabym przedstawić Wam mapę produktu zorientowaną na cele. Spróbujemy sobie zaplanować rozwój naszego produktu. W tym przypadku będzie to strona internetowa. Zaczniemy od nazw etapów. I ja tu już je nazwałam. Będzie to struktura strony W W W, strona internetowa wersja pierwsza i strona wersja druga. Również zaplanowałam czas, czyli ten pierwszy etap zakończy się do piątego sierpnia, czyli za miesiąc. Jaki będzie cel tego etapu? Chciałabym, zanim podejmę ostateczną decyzję, zwizualizować swoją stronę i zaakceptować. Czyli celem będzie wizualizacja i akceptacja strony. Co chciałabym zobaczyć w tej wizualizacji? Kim jesteśmy? Jak pracujemy? Co robimy? Chciałabym też mieć funkcję bloga, sklepu oraz strefy klienta. I jak będę mierzyć ten sukces? Po czym poznam, że ten etap został ukończony? Powstanie jakiś rysunek czy jakaś makieta, która wizualizuje te wcześniej przeze mnie zdefiniowane funkcje. Jeżeli coś takiego otrzymam, to znaczy, że etap został ukończony, został zaakceptowany i możemy dalej kontynuować. Drugi etap to pierwsza wersja strony. Chciałabym już mieć dosyć szybko, bo za miesiąc, taką bazową wersję, która będzie informowała klientów, kim jesteśmy, jak pracujemy, co robimy, czyli jaką wartość dostarczamy. Czyli taka pierwsza wersja strony, tak zwane M V P, Minimum Viable Product. I będą takie funkcje jak kim jesteśmy, jak pracujemy, co robimy oraz blog. To jest ta minimalna wersja mojej strony. Po czym poznam, że ten etap został ukończony? Strona będzie otwierała się nie dłużej niż pięć sekund. Zakładki będą jak wyżej. I tutaj sprecyzowałam sobie, będzie misja, wizja oraz zespół. I chciałabym mieć przynajmniej dziesięć szkoleń na mojej stronie oraz minimum dziesięć postów, jeżeli chodzi o blog.
I ostatni etap, który chciałabym dziś zaplanować, to druga wersja mojej strony. Jaki jest cel tego etapu? Ułatwienie klientom dostęp do wartości, którą dostarczamy. I będzie, będą to oczywiście funkcje, które są w pierwszej wersji, natomiast dodatkowo pojawi się funkcja sklepu i strefy klienta. I tu mam kilka kryteriów akceptacji tego etapu. Będą przynajmniej trzy produkty w sklepie. Będzie automatyczne potwierdzanie zakupu oraz fakturowanie. Będzie również możliwość zarejestrowania się, a następnie zalogowania do strefy klienta i przynajmniej jeden plik z materiałami do pobrania przez zalogowanego klienta. Zachęcam Was do takiego definiowania swoich produktów, przede wszystkim do doprecyzowania celu, po co to robimy, dlaczego to robimy, funkcji i cech, a następnie miar. Takiej definicji ukończenia, czyli kryteriów akceptacji naszego etapu. A na dziś już dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.